Zosia i zaczarowana miotła. Dawno, dawno temu w pięknym zamku na wzgórzu mieszkała mała dziewczynka o imieniu Zosia. Zosia miała pięć lat i uwielbiała bawić się w ogrodzie zamkowym, pełnym kolorowych kwiatów i śpiewających ptaków. Lubiła też przebierać się w stroje księżniczek oraz oglądać bajki o księżniczkach. Uwielbiała także bawić się w chowanego. Jednak była jedna rzecz, której Zosia nie lubiła – sprzątanie. Zawsze, gdy mama prosiła ją o pomoc w sprzątaniu, Zosia robiła to niechętnie i wolno, zostawiała też swoje ubrania na podłodze. Zaczarowana miotła. Pewnego dnia podczas zabawy w ogrodzie Zosia zauważyła coś niezwykłego. W rogu ogrodu pod starym dębem leżała stara, zakurzona miotła. Zosia podniosła miotłę i zauważyła, że na jej trzonku wyryte są tajemnicze litery. Czy to może być zaczarowana miotła? Pomyślała Zosia. Zosia postanowiła zabrać miotłę do zamku i wypróbować ją podczas sprzątania. Kiedy zaczęła zamiatać podłogę, miotła nagle ożyła. Sama zaczęła zamiatać i sprzątać, ale tylko wtedy, gdy Zosia robiła to z radością i chęcią. Jeśli Zosia była niezadowolona lub leniwa, miotła przestawała działać. Zosia była zaskoczona i podekscytowana. Postanowiła spróbować sprzątać z uśmiechem. Zaczęła śpiewać piosenkę, a miotła zaczęła tańczyć po podłodze, zbierając wszystkie śmieci i kurz. Zosia zauważyła, że sprzątanie może być zabawą, jeśli tylko podejdzie do tego z radością. Jednak nie zawsze było łatwo. Czasami Zosia była zmęczona lub zła i wtedy miotła przestawała działać. Zosia musiała nauczyć się, jak zmieniać swoje nastawienie i cieszyć się nawet z tych mniej przyjemnych obowiązków. Pewnego wieczoru, gdy Zosia i mama siedziały przy kominku, Zosia opowiedziała mamie o zaczarowanej miotle. Mama uśmiechnęła się i powiedziała: Zosiu, ta miotła pokazuje ci, jak ważne jest, aby robić rzeczy z radością i chęcią. Nawet najnudniejsze zadania mogą stać się przyjemne, jeśli podejdziemy do nich z dobrym nastawieniem. Zosia zrozumiała, że mama ma rację. Postanowiła, że od tej pory będzie starała się sprzątać z uśmiechem, nawet jeśli nie zawsze będzie to łatwe. Nadszedł dzień urodzin Zosi. W zamku miało odbyć się wielkie przyjęcie, a Zosia chciała, aby wszystko było idealnie. Wszędzie było mnóstwo dekoracji, balonów i prezentów, ale także dużo bałaganu. Zosia wiedziała, że musi posprzątać, aby przyjęcie było udane.
Zaczęła sprzątać z zaczarowaną miotłą, śpiewając i tańcząc. Miotła działała jak szalona, pomagając Zosi w każdym zakątku zamku. Wkrótce wszystko było lśniąco czyste, a Zosia czuła się szczęśliwa i dumna z siebie. Kiedy goście zaczęli przychodzić, wszyscy byli zachwyceni, jak pięknie wyglądał zamek. Mama Zosi podeszła do niej i powiedziała: Zosiu, jestem z ciebie bardzo dumna. Widzisz, jak wiele można osiągnąć, gdy robimy coś z radością i chęcią? Zosia uśmiechnęła się i przytuliła mamę. Wiedziała, że nauczyła się ważnej lekcji. Od tego dnia Zosia zawsze starała się podchodzić do swoich obowiązków z uśmiechem, wiedząc, że nawet zaczarowana miotła potrzebuje trochę radości, aby działać. Zosia zrozumiała, że sprzątanie i pomaganie mamie to nie tylko obowiązek, ale także sposób na pokazanie, że jej zależy. Nauczyła się, że z odpowiednim nastawieniem nawet najtrudniejsze zadania mogą stać się przyjemne i satysfakcjonujące. Zosia kontynuowała swoje przygody z zaczarowaną miotłą, odkrywając, że radość i chęć do pracy mogą czynić cuda. A miotła? Zawsze była gotowa do pomocy, gdy tylko Zosia podchodziła do swoich obowiązków z uśmiechem. I tak oto Zosia i jej zaczarowana miotła żyli długo i szczęśliwie, pokazując wszystkim, że radość i chęć do pracy mogą zmienić nawet najnudniejsze zadania w magiczne przygody. Zosia nauczyła się, że radość i chęć do pracy mogą zmienić nawet najtrudniejsze zadania w przyjemne doświadczenia. Ta historia pokazuje, że nasze nastawienie ma ogromne znaczenie i że pomaganie innym może być źródłem radości i dumy. Czy Zosia przypomina ci kogoś? Jakie zadania w twoim życiu mogłyby stać się przyjemniejsze, gdybyś podchodził do nich z uśmiechem?